Zapomniałem, co miałem powiedzieć, więc tutaj motyl z Pokemon Go.
<laughs> Idezy, cześć. Zaczynamy nową serię, to znaczy Special Collection z Pokemon Go. Zaczynamy od motylowego Team Instinct ze Sparkiem.
Szybkie otwarcie.
Tak jest. Są kody do Pokemon Go. Jakby ktoś chciał, można je wykorzystać w grze na telefon.
Telefonie.
Motyl tymczasem wywalczył z plastikiem wyjęcie karty promo.
Spark, Spark. Spark, Spark.
Piękny Spark w full arcie.
Pełny Spark. Coś ciekawszego.
I co dalej mamy? Przypinka Team Instinct. Jakby ktoś chciał, ktoś kto grał w Pokemon Go, ten wie, jakie są zespoły.
My czerwoni.
Kto nie grał, ten się jeszcze dowie. Jest 6 boosterów i kodzik. To już zabiorę.
A my zabierzemy się do...
Tasowania boosterów.
Utwórzmy z nich jakiś ładny domek. Dezy dalej. Dasz radę utworzyć domek?
To ty już otwieraj, a ja będę tworzył domek w tle. Co?
Dobra.
Proszę, wybierz sobie.
Ja już.
Motyl otwiera, a ja robię poważne rzeczy.
Po otwieraniu innych produktów, na przykład Obsidian Flames, idzie nam to tragicznie.
Nie wytrzyma. Tak jest. Zeszłotygodniowe Obsidian Flames pokazało, że...
Nie umiem otwierać boosterów.
Nie, no, że właśnie tamte się spoko otwierają, tych nie umiesz.
Nowych oczywiście. Ja tutaj wam szybko przelecę.
Proszę bardzo. Candela.
Wow.
Wow, motylusz zepsuł.
Squirrel, Spinara, Wimpod,
Spinarak. Larvitar.
Numel, Egg Incubator, nie Secret Rare.
Reverse Holo. I Slaking V w full arcie. Gratuluję, bardzo fajna karta.
A dziękuję. Bardzo lubię takie obramowanie przez nie wiem jak to nazwać, świecące.
Świecące obramowanie, mówisz?
Jest to jedna z lepszych rzeczy, jaka jest.
Dobrze. Proszę. Lecimy z drugim boosterem, czyli na razie zaczyna się dobrze. Nie ma co narzekać, panie Motylu, nie zdrać znowu zawczasu.
Przekładamy 4, raz, 2, 3, 4.
Tak jest, panie Motylu, pan nie zdradzaj, co jest w booster, bo my chcieć wiedzieć, co jest w booster na koniec.
Natu, Ambipom, Unfezant, Reverse Holo i
Mel.
Melmetal VMAX. Proszę bardzo, motyl to dzisiaj na potężnym farcie z tym Pokemon Go leci.
Pogo Pogo na golasa, jak już mówiliśmy.
Tak jest. Motyl tutaj szaleje ostro. Brakuje tylko jakiegoś full arta i może Secret Rare jeszcze, co? Znaczy alt arta i Secret Rare, przepraszam.
Ja bym polował na takiego egg inkubatora, jak ty masz.
Mówisz.
Secret Rare.
Możemy się wymienić, <laughs> jak będziesz potrzebował.
Na razie nie potrzebuję inkubować jajek, ale jak będę potrzebował, wiem, do kogo się zgłosić.
Charmeleon, Bulba, Numel, Alolan Raticate, Larvitar, Meltan Reverse Holo i Lapras Holo. Swoją drogą, znowu zapomnieliśmy sprawdzać, <laughs> czy któryś nie jest Ditto przypadkiem.
Nie wiem, czy wam mówiłem, Dezy już wam mówił, ja też mówiłem, że ja chyba też miałem Ditto.
<laughs> Też miałeś Ditto?
Też miałem Ditto.
No jak pech to pech, no. Raczej Numel by był Ditto z tych wszystkich kart, bo nie pamiętam, pod którymi on się znajduje, ale raczej Numel.
Ja chyba też miałem właśnie pod numerem, ale nie jestem pewien, szybko wam przejrzę. <laughs> I tutaj Ditto.
<laughs> To byłoby wspaniałe. Nie widzę nigdzie znaczka Ditto.
Ale pamiętam, że z tego co pamiętam, ja też znalazłem, więc...
Tak, i obydwaj oczywiście pominęliśmy. Ja ci przejrzę jeszcze tu, czy nie masz. My to mamy talent do takich rzeczy, że najważniejsze elementy pomijamy. Może w końcu się trafi <laughs> pierwszy raz, kiedy to odkleimy to Ditto na wizji.
Egg inkubator. To są karty. Coś się popsuło.
No jeszcze jednej nie przełożyłeś. Jedną za mało.
Dobra.
Masz Egg Incubator. Masz to, co chciałeś.
Ale ja chcę złoty.
No i tam złoty, weź przestań. Magikarp Reverse Holo i Gyarados Holo. No już chyba miałeś Gyaradosa, nie? I V-Star Marker.
Obaj mieliśmy po dwa albo trzy.
To często się zdarzają.
Pamiętam, że ty miałeś Spogo.
Co miałem?
Spogo ETB.
Tak? Miałem Gyaradosa z Pogo ETB? Mogłem mieć.
Mhm. Nasze pierwsze ETB.
Na nasze pierwsze ETB. To fakt.
Ja to dobrze pamiętam, jeszcze nagrywane w innej scenerii, nie tak profesjonalnej.
Profesjonalnie. Motyl przekłada. Dobrze, wyjątkowo chyba nie zdradzi, co jest z tyłu.
Sceneria taka sama. Zmienia się, a my tacy sami. Slowpoke, Larvitar, Aipom, Spinara,
Spinara.
Steelix.
Steelix Reverse Holo i Snorlax Holo. Swoją drogą sprawdzałeś, Ditto? Ja tu będę sprawdzał na bieżąco. Pozwolicie, że wam będę raz na jakiś czas zabierał booster. Czy karty z boostera właściwie, żeby weryfikować. To sobie motyl otwieraj, a ja ci będę sprawdzał. W razie bym znalazł, to ci dam znać. Już nie zabiorę.
<laughs> Zniknie.
<laughs> Chociaż okaże się, że jedna karta mniej niż powinna.
Motyl zaczyna Pikaczem. Niech sobie
Pum. Raz, dwa.
Pikacz tam będzie. Zobaczymy, co będzie na samym końcu.
Na samym końcu będzie początek.
Dobrze.
Steelix, Candela, Charmeleon, Pikachu, Squirtle, Bibarel, Alolan Ratatatata, Numel.
Candela. Nie jest to Ditto, Squirtle Reverse Holo i Tyranitar Holo.
Też spoko.
Całkiem fajne boostery ci się trafiły. Bo w sumie jak na Sword and Shield w każdym przynajmniej holo, spoczko. Można powiedzieć, że udany boksik.
Naprawdę. Dokładnie przyjemnościowe. Co wam możemy jeszcze powiedzieć? Pokażemy wam jeszcze szybko kodziki.
Dla tych, co nie zdążyli. Tak jest. To są kody do Pokemon Go.
Więc niestety, ale musimy się z wami żegnać. Nie na zawsze, ale na tydzień.
Tak jest. Za tydzień coś wielkiego. Pamiętajcie.
Wielkiego w swojej małości, małego w swojej wielkości.
Tak jest. Coś wielkiego, więc radzę Wam cierpliwie poczekać, bo będzie warto. Mam nadzieję, zresztą ja sam.
Coś wielkiego dla każdego.
Tak jest.
Więc to już koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść.
Do usłyszenia za tydzień.
Cześć.